Panie pułkowniku, e, zgodnie z pana specjalizacją dotyczącą Sojuszu Północnoatlantyckiego, pierwsze pytanie nasuwa się samo. Jak wobec e, wciąż trwającej inwazji rosyjskiej przeciwko Ukrainie Sojusz Północnoatlantycki buduje swoją odporność i też Polska jaką rolę może w tym odegrać?
Sojusz jako taki oczywiście zajmuje się przede wszystkim swoją obroną, ochroną, czyli tak zwanym deterrence. I w tym temacie kluczowa jest rola zarówno Polski, jak i mojej specjalizacji, o której rozmawialiśmy, czyli komunikacji strategicznej, czyli informowania, ale też wpływania na zarówno odbiorców zagranicznych, wybrane obszary tematyczne i przekonywanie do tego, jaką rolę może odegrać Sojusz, jaką rolę już Sojusz odgrywa. NATO w tym temacie odgrywa i pracuje bardzo, bardzo ambitnie celem osiągnięcia tak zwanej przewagi informacyjnej, celem przekazania naszego komunikatu i wskazania tego, kto jest tutaj głównym agresorem. Tutaj co do tego nie ma oczywiście wątpliwości. Natomiast y, musimy liczyć się z tym, że nasze działania wiążą się również z działaniami strony przeciwnej, gdzie wiadomo, że dezinformacja i próba wpływania na naszych odbiorców jest cały czas prowadzona i jest to bardzo konsekwentne działanie i to właśnie główną linią obrony przeciwko temu jest komunikacja strategiczna.
Czyli walczycie z dezinformacją. Rosjanie bardzo dużo inwestowali właśnie poprzez te swoje farmy trolli tak zwane, żeby siać dezinformację jeszcze na etapie wojny domowej w Syrii i sytuacji na Ukrainie jakby tej pokazywanej z ich perspektywy i tak dalej. Zakłamowali tą rzeczywistość. Więc jakie sposoby ma Sojusz i Polska jako mm, e, część tego sojuszu właśnie, żeby zwalczać tego rodzaju dezinformacje w praktyce?
Przede wszystkim informowanie. Przede wszystkim przedstawianie naszych racji, nas, naszego punktu widzenia i informowanie o tym, jaki jest stan faktyczny tego konfliktu. Kto jest tam agresorem, jakie są działania prowadzone niezgodne z prawem międzynarodowym i pokazywanie tego, że NATO jako sojusz jest gotowe na to, żeby odeprzeć działania przeciwnika, ataki przeciwnika zarówno w środowisku informacyjnym, ale również w tym obszarze jest to cyberprzestrzeń głównie, ale również jako siły zbrojne. NATO prowadzi cały kompleksowy obszar działań. Szczególnie ostatnio dużym wyzwaniem, ale wyzwaniem, do którego NATO aspiruje i jest mu w stanie sprostać, jest wykorzystanie sztucznej inteligencji, zarówno w przeciwdziałaniu, jak i w działaniu informacyjnym jako takim. Wykorzystywanie zdolności sztucznej inteligencji jest w tej chwili tematem, którego znaczenie w sojuszu znacznie wzrosło i rośnie bardzo dynamicznie.
Teraz mówi się o czymś takim jak wojna kognitywna, czy też wojna hybrydowa, czyli jakby takie działania pod progiem, tak, kinetycznej wojny. I tu już mówi się otwarcie, że Rosja wojnę hybrydową wobec NATO prowadzi. I teraz ta informacja, obieg informacji, czy prawda o rzeczywistości, jak ważną rolę odgrywa właśnie w takiej wojnie. No tutaj chociażby przywołam doktrynę Gierasimowa, który yy, sianie zamętu, prawda, na tyłach przeciwnika, jak to oni określają, no uznawał jako jeden z kluczowych elementów tej wojny. Jaka tutaj, yy, jak informacja jest ważna w tym aspekcie?
Tu jest jedno ważne rozróżnienie, które trzeba wziąć pod uwagę. Wojna hybrydowa i wojna kognitywna, działania kognitywne to są dwa troszeczkę różne tematy. Wojna hybrydowa może obejmować również działania kinetyczne. Z założenia hybryda, czyli wykorzystywanie jednego lub więcej, znaczy dwóch lub więcej elementów. Natomiast wojna informacyjna, działania dezinformacyjne czy działania kognitywne jest to działanie przede wszystkim w przestrzeni informacyjnej, ale również z wykorzystaniem oczywiście zdolności kinetycznych, co do tego nie ma dyskusji. I dlatego wojna kognitywna jest w tej chwili bardzo poważnie znów rozpatrywana przez NATO jako zdolność sojuszu do osiągnięcia dominacji i przewagi informacyjnej wobec ataków przeciwnika.
To jeszcze chciałem na koniec zapytać o negocjacjach pokojowych dotyczących Ukrainy, bo tutaj też rozgrywa się wielka gra informacyjna. Wygląda na to, że Rosja wcale tego pokoju zawrzeć nie chce, że trochę to opóźnia. Jak z perspektywy Sojuszu Północnoatlantyckiego w ogóle wygląda ten proces?
Ten proces jest złożony. Sojusz tu ma jednoznaczne podejście. Agresor jest jednoznacznie określony, wiadomo, kto wojnę rozpętał i wiadomo, na kim powinno spoczywać odpo- główna odpowiedzialność za jego zakończenie. Co do szczegółów, oczywiście jest to kwestia polityki i w te, w te kwestie raczej tutaj bym nie wchodził. Natomiast Sojusz w tym temacie stoi jednoznacznie na stanowisku: wojna musi być zakończona przez Rosję i Rosja musi tę wojnę zakończyć.